Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj zrobimy sobie zadanie związane z wahadłem matematycznym. Wahadło matematyczne o długości 81 cm w pewnym czasie t wykonuje 20 drgań. Jak należy zmienić długość wahadła, aby w tym samym czasie wykonywało ono 18 drgań? I pierwszy problem, na jaki tutaj natrafimy, to taki, że w postreformalnej karcie wzorów nie mamy wzoru na okres wahadła. A zatem będziemy musieli sobie sami taki wzór skompilować, korzystając z tego wzoru w kolumnie drgania fale mechaniczne i świetlne oraz z tego wzoru w kolumnie kinematyka. A zatem zapisujemy sobie, że omega to się równa pod pierwiastkiem g przez L i zapisujemy sobie, że ta sama omega to jest 2pi przez t. Przyrównujemy te dwa wzory do siebie. 2pi przez t to się równa pod pierwiastkiem g przez L. I teraz jeżeli dwa ułamki są sobie równe, to ich odwrotności również są sobie równe. A zatem t przez 2pi to się równa L przez g, pod pierwiastkiem oczywiście. No i teraz mnożymy stronami przez 2pi i dostajemy t równe 2pi pod pierwiastkiem L przez g. W ten sposób byliśmy sobie w stanie wyklepać wzorek na okres wahadła matematycznego, chociaż nie wiem tak naprawdę, kto po 4 latach spędzonych na matfizie by tego wzoru nie pamiętał. Ok, przechodzimy dalej, patrzymy sobie na dane. Mamy tutaj n i musimy w jakiś sposób te n powiązać z tym wzorem, który mamy, z okresem. A więc przypominamy sobie wzorek na częstotliwość, którego również nie ma w karcie wzorów, a mianowicie F to się równa N przez małe t, gdzie N to jest liczba cykli, liczba drgań, a t to jest czas, w którym te drgania miały miejsce. Oprócz tego patrzymy tutaj na wzorek t to się równa 1 przez f. Przepiszmy go sobie tutaj. T to się równa 1 przez f. I z tego wzorku by wynikało oczywiście, że f to się równa 1 przez t. A zatem mamy f równa n przez t, f to się równa 1 przez duże t. Przyrównujemy do siebie i dostajemy coś następującego. 1 przez duże t to się równa n przez małe t i duże t to się równa t przez n.
Teraz, jeżeli będziemy chcieli to w jakiś sposób odnieść do naszego zadania, to możemy sobie zapisać T1 jako małe t1 przez n1 i T2 jako małe t2 podzielone przez n2. Będziemy sobie tworzyć układ równań i będzie on wyglądał następująco. T1 to z jednej strony będzie małe t1 przez n1, a z drugiej strony będziemy wykorzystywać ten wzór z odpowiednimi indeksami. A zatem ja może tutaj odgrodzę sobie miejsce, żeby to wszystko się nie pomieszało. T1 przez n1 to się równa 2pi pod pierwiastkiem L1 przez G i T2 przez N2 to się równa 2pi pod pierwiastkiem L2 przez G. Ale my wiemy, że tutaj czasy T1 i T2 są takie same. Mogliśmy to sobie napisać w danych. Ja to napiszę tutaj. T1 to się równa T2. A zatem w jaki sposób będziemy taki układ równań rozwiązywać, wiedząc, że czasy są takie same? Możemy sobie stronami te równania pomnożyć przez n1 i dostaniemy wtedy T1 to się równa 2pi n1 podzielone przez L1 przez G i T2 to się równa 2pi n2 pod pierwiastkiem L2 przez G. Oczywiście możemy przyrównać to do siebie. 2pi n1 L1 przez G to się równa 2pi n2 L2 przez G. Patrzymy, co się tutaj skróci. 2pi po obu stronach oczywiście odpada. G po obu stronach oczywiście również się skraca. Podnosimy sobie to stronami do kwadratu i dostajemy n1 kwadrat razy L1 to się równa n2 kwadrat razy L2. My będziemy sobie chcieli wyznaczyć z tego L2, a zatem L2 będzie równe n1 kwadrat razy L1 podzielone przez n2 kwadrat.
No i widzimy, że możemy sobie tutaj policzyć L2. Ja sobie znowu wygrodzę miejsce. L2 to się równa N1 kwadrat, czyli 20 kwadrat razy L1 81 cm. Dzielimy to przez N2 kwadrat, czyli 18 kwadrat. I możemy sobie napisać, że L2 będzie równe 100 cm. Pytanie brzmi, jak należy zmienić długość wahadła, aby w tym samym czasie wykonywało 18 drgań. A zatem skoro L1 to 81 cm, L2 to 100 cm, to moglibyśmy napisać, że długość wahadła należy zwiększyć o różnicę pomiędzy 81 i 100, czyli o 19. A zatem napiszmy sobie ODP zwiększyć o 19 cm. Drogi widzu, jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, to zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję. Jeżeli masz jakieś pytania, coś było za szybko, coś było niejasne, pytaj w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach.